Pińczów, stolica i serce Ponidzia, to pięknie położone miasto w dolinie Nidy, otoczone wzgórzami wału pińczowsko-wójczańskiego. Dobry klimat, czyste powietrze, dostęp do rzeki, lasów i piękny krajobraz to nie jedyne walory tego regionu. Zasoby wód siarczkowych, ogromne złoża borowinowe i wody termalne to podstawy nadania przez Radę Ministrów statusu ochrony uzdrowiskowej dla Pińczowa i jego otoczenia. W dolinie Wzgórza Zamkowego, niemal w centrum Pińczowa, znajduje się teren inwestycyjny o powierzchni 4,8 hektara. Ta doskonała lokalizacja, ograniczona od południa ulicą Żwirki i Wigury, z dojazdem od ulicy Przemysłowej od północy do wyżej położonej części, oddzielona jest od Wzgórza Zamkowego oświetlonym deptakiem i skanalizowanym ciekiem wodnym, którego jedno ze źródeł znajduje się na terenie działki. Źródło to o wydajności około 8 metrów sześciennych wody na godzinę w latach przełomu wieku dostarczało wodę do przetwórni owocowo-warzywnej w Pińczowie. Jest to jedyny tej wielkości teren inwestycyjny w centralnej części Pińczowa o zróżnicowanej powierzchni i bezpośrednim sąsiedztwie najważniejszych historycznych i turystycznych atrakcji miasta. Ten atrakcyjny teren czeka na inwestora. Zapraszamy do rozmów o jego przyszłości. Kontakt telefoniczny 600 621 890.